Cześć wszystkim, witam was na kanale Niepowtarzalne Dziewczyny. Dzisiaj gramy na telefonie, tak jak widać. Napisane, że nagrywam, a teraz go sobie odświeżę. Kto napisze mi hej it? Nikt. Nikt mnie nie lubi. No nie no. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Pozdrawiam Xa na X serduszko, która siedzi koło mnie, przywitaj się.
Cześć! Nagrywam. Ty też pozdrów.
Dobra, to zaraz. Tylko odświeżę se statusa.
A? E, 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 A, e, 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 la, a, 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 e, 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 a, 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 a.
Hej it! Poczekajcie, zaraz do was wrócę.
Wolę nie.
Jestem już z powrotem i nagrywamy sobie i się nudzimy.
Mama,
No. Nikt mi nie napisał hej ty. Zadawajcie się tam.
Ej, ciekawe, czy będę zalogowana na Movie Star Planet. Okej.
Nikt mi nie chce napisać hej ty.
Ej, a moje konto zostało, nie?
Hmm?
Moje konto zostało. Ale rak.
No, przy, no nie no. Mam napisany status, że nagrywam, a nikt mi nie chce napisać hej ty.
Ja ci napisałam.
No to przy tylko jedna osoba.
Ale jestem kimś.
Hm. No dobra, kochani.
Kimś ważniejszym.
To ja chyba będę kończyła, bo nie wiem, co tu jeszcze robić. Więc papa.
Oceń motyw!
Aha, dobra, to ocenimy motyw.
O Jezus Maria!
Ja z tego motywu mam tylko włosy, więc nie wiem, co tam może jeszcze być, więc...
Bo ci namówiłam, żebyś kupiła. Potem może jak jeszcze Ada się zgodzi, żebyśmy coś nagrały z twarzą, to coś nagramy.
A taka jedna osoba na nas napisała, że jesteśmy grube i brzydkie i, i że nie wiem, po co nagrywamy, więc niech takie komentarze zostawi dla siebie i nam niech przykrości nie robi, bo myśmy dopiero wczoraj ten kanał stworzyły, więc...
Wiecie co? Osoby grube nie są inne.
No właśnie.
Tu mają więcej wagi.
Ale my schudniemy, ale ona, ta osoba nie zmądrzeje.
No właśnie. Mózgu jej trochę zabrakło.
No. Więc ja robię tutaj jakiś komplet i zaraz się odezwę. Udało mi się coś takiego stworzyć. Ten motyw jest taki słaby, więc takie mocne pięć, mocne pięć na dziesięć mu mogę dać. Więc to już by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i róbcie co chcecie. Pa!